Dobra, po pierwsze, co nie zagrało? Tak szczerze.
Szczerze, to po prostu Michał był dużo lepszym zawodnikiem ode mnie. Miał przewagę warunków fizycznych, przewagę siły. I co, no to po prostu nie wyszło, bo
Proszę. A tak, pozwól, że zapytam, jakieś kolejne walki planowane, czy nie?
planuję teraz zdecydowanie odpocząć. To była moja piąta zawodowa walka w tym roku, więc walczę naprawdę bardzo dużo, bardzo często. Może za często, może czas się troszeczkę lepiej przygotować do tych pojedynków, złapać więcej świeżości i to była dobra, dobra lekcja.
A właśnie, jak tam kondycyjnie to oceniasz? Mógłbyś to właśnie poprawić, czy nie?
Kondycyjnie czułem się dobrze, brakowało mi po prostu siły. Pomimo tego, iż czułem, że Michał się bardzo mocno wystrzelał w pierwszej rundzie i zmęczył, to nawet to nie pozwoliło mi go zająć dominującej pozycji w parterze. No trudno, no był ode mnie tego dnia dużo, dużo lepszy. To nie ma co ukrywać.
No to tak jak mówiłem, szybko i treściwie. Czy mimo wszystko jesteś zadowolony z siebie?
Nie, zdecydowanie nie jestem, ale mam nadzieję, że ten pojedynek się podobał kibicom, bo naprawdę dałem z siebie wszystko, ale nie jestem zadowolony.
No właśnie widać było, że dużo serca jest włożone i teraz leć, odpoczywaj, ja cię nie męczę. Powodzenia w następnych.
Dzięki, pozdrawiam.